Czołem, żołnierzyki moje kochane, witam wszystkich serdecznie, z tej strony kłania się nisko kapitan Rutain. Moi drodzy, ostatnim czasem pytacie mnie, jak wygląda twoje studio, jak to wszystko jest zrobione. Moi drodzy, moje studio to nie jest nic wielkiego, więc ten film będzie takim filmem, jak zrobić coś z niczego. Moi drodzy, z tego względu, że pokój, w którym się to znajduje, to jest w sumie pokoik, w którym się to wszystko znajduje, jest dłuższy niż szerszy, ale było niewykorzystane pomieszczenie i pomyślałem, jak zmieści się tutaj moje biurko, to tutaj się zainstaluje. Na początku nie było prądu, nie było oświetlenia, wszystko musiałem zrobić sam. Zaczęło się, jak się zaczęło. Teraz możecie sobie zobaczyć. Nie było pięknie, nie było różowo, nie było kolorowo, aczkolwiek wykładzina już leżała, więc o tyle dobrze. No i oczywiście pomału, pomału zaczęliśmy coś z tym robić. W sumie ja zacząłem coś z tym robić. Także fajerwerków się nie spodziewajcie, nie jest to studio, które włożyłem tysiące, tysiące euro. Absolutnie nie. Z czasem oczywiście dokupowałem to i owo. Jeszcze do końca nie jest zrobione to tak, jakbym chciał, ale jest to taka przestrzeń, w której ja spokojnie mogę posiedzieć, podumać, porobić dla was filmy. No i oczywiście pograć trochę na gitarze. O, tak, Rutek gra na gitarze. Moją gitarę też zobaczycie. Oczywiście mikrofon będzie brzmiał troszeczkę inaczej, z tego względu, że teraz używam głównego mikrofonu. No, a tam będzie mikrofon z telefonu. Sorry, nie mam żadnej drogiej kamery. Może kiedyś, jak dobijemy ze 40-50 tysięcy subskrypcji i coś zacznę zarabiać na tym YouTubie, wtedy pomyślę o tym, żeby się wzbogacić w sprzęt, zaopatrzyć w jakiś lepszy sprzęt. Ale na razie jest jak jest i jest też dobrze. O, no i dobra, zapraszam na tour. No i jak to mówią, this is where the magic happens, czyli wchodzimy do mojego kurewnika. Tak jak mówię, małe, małe. Tu jest moja ściana zadumy, ogólnie rzecz biorąc, moje DVD, to nie wszystkie DVD. No jeszcze, jak widzicie, szalik, Polska, czapeczka, hard rock, mój zapasowy monitor, zapasowe, powiedzmy sobie, trzymadło do monitora, wszystkie jakieś pierdółki, przyrządy, śrubokręty i inne rzeczy tutaj są w skrzyneczkach. Ja to sobie trzymam pod ręką, dlatego że nieraz się przydają. Oczywiście fotelik, na którym sobie lubię zasiadać. No i tutaj tak wygląda moje całe, całe studio. Ciasno, ale własno, jak to mówią. Małpa też jest z nami. Ja lubię kolekcjonować te takie kurcze Born to be Rule, Born to Rule i takie, ogólnie rzecz biorąc takie okrągłe pierdzioszki. Jak widzicie, trochę wygłuszenia na ścianie, bo było potrzeba, był efekt takiej studni. Moja żarówa, na którą jeszcze nie znalazłem budowy żadnej.
Ciężko mi coś do niej dopasować, aczkolwiek to jest kolorowa żarówa, więc te wszystkie światło, całe światło, które widzicie z tyłu podczas streamów, to jest właśnie z tej żarówy. Moje okienko, tak jak ktoś by się zastanawiał, czy się duszę, czy się nie duszę w tym pomieszczeniu, jak sobie wejpuję. Nie duszę się, okienko jest cały czas otwarte. Moja szafeczka z pierdółkami, różnymi pudełkami i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, no i tutaj moja, powiedzmy sobie, taka kolekcja na czarną godzinę, czyli mamy tutaj Whiskacza, Hennessy, mamy Band of Brothers, Pacific, trylogię Sienkiewicza, no, pudełeczko od myszki, w którym trzymam dodatkowe switche i inne pierdółki. Świeczka zapachowa też jest bardzo niezbędna. No i oczywiście moja gitara, którą zakupiłem jeszcze w 2001 roku. Tak, moi drodzy, w 2001 roku jest to BC Rich. To w sumie wam pokażę. Jest to BC Rich, seria New Jersey. Dla miłośników gitary coś to może powie. Czyli ta wyżej sygnowana seria. Czekałem na gitarę, aż przyjdzie do mnie ze Stanów 4 miesiące. O, czekajcie, jeszcze na dole, skurczybyka nie otworzyłem. O. Dobra, poszło. To jest moja gitarka. Trochę widziała. Przepraszam. O, tak się otworzy. Trochę świata zwiedziła. Trochę pojeździła, trochę pograła. No jak ktoś się interesuje, to tutaj mamy 8.1 i 8.5, aktywne pick-upy, zasilane baterią. Bardzo fajny sprzęt, struny to akurat w tej chwili siedzą D'Addario dziesiąteczki. Zazwyczaj używam DR, ale ostatnio ich nie mogłem znaleźć, więc od czasu do czasu sobie właśnie pogrywam. Piecyk nic specjalnego, taki malutki pierdzioszek. Jest to Fender, ogólnie rzecz biorąc 45-watowy, mały Fenderek, ale muszę powiedzieć, dla mnie wystarczy z tego względu, że mogę go podłączyć do prądu i mogę go podłączyć też i do komputera bezpośrednio i stamtąd sygnał idzie przy nagrywaniu prosto do kompa, więc to jest akurat fajne. No i widzicie, portfelik, pierdzioszki, inne rzeczy. Moje dwa monitory, moja nowa lampka, nowe oświetlenie, mikrofon Yeti Nano, nic specjalnego, żadnego deka do niego nie mam. Używam, zaraz wam pokażę, czego używam. Mamy tutaj kamerę NEXIGO 1080p, też bez żadnych szaleństw. No i klawiatura K70, myszka G-Wolf Skull, SteelSeriesy, siódemki Arctis 7, tutaj deck do ładowania telefonu, dodatkowy DVD drive, no i co, trzymak na czapeczkę.
I był wypadek. I oczywiście mój fotel, który jest, muszę powiedzieć, ze mną już wiele, wiele lat. AROZZI, mogę polecić śmiało. Pomimo wielu, wielu lat naprawdę dalej do tej pory działa. No i tam widzicie, jest też oczywiście ładowarka do baterii. No i pod spodem, moi drodzy, siedzi bestia. To jest właśnie mój pececik. Na kabelkologię nie patrzcie, z tego względu, że ja często rzeczy podpinam i odpinam. Nie, nie kopię, wystarczająco dużo miejsca jest, a patrzeć na niego też cały czas nie muszę, więc jest schowany, nie kurzy się, jest to wszystko fajnie zrobione. Wszędzie są filterki, także tylko wystarczy raz w tygodniu filterki sobie przetrę i jest cacy. Także o, no i co? Jeżeli chodzi o moje drobne, drobne studio, moi drodzy, to to. Tak wygląda mniej więcej. Tak jak powiedziałem, nic specjalnego, coś z niczego. Drobne pomieszczenie, w którym nic nie było. No i zagospodarowałem, przepraszam, nie odkurzałem jeszcze, także wybaczcie mi bardzo. Ok? No. Drobny tour mamy już za sobą. Nic wielkiego, tak jak powiedziałem, żadnych fajerwerków, wszystko prosto, drobnym sumptem, wiele rzeczy zamawiałem z Amazona, z Niemiec, z Wielkiej Brytanii. Tak jak siatka maskująca kosztowała bodajże 20 euro, chyba 40 euro za panele wygłuszające, które jeszcze chciałem domówić, ale w tej chwili są niedostępne. Zobaczymy może w późniejszym czasie, bo jednak dobrze, dobrze je mieć, szczególnie gdy się lubi troszeczkę głośniej przydziarzyć trochę na gitarce. Lampka, ogólnie rzecz biorąc, to moi drodzy, ona można zrobić ją jaśniej, ciemniej. Daje fajne, fajne światełko. I muszę wam powiedzieć, że kupiłem za całe 37 euro w Lidlu. Także jak widzicie, tak jak każdy z was, szukam, gdzie można zaoszczędzić. Jeżeli chodzi o moje peryferia, to klawiaturka, tak jak już wspomniałem, Corsair k70, ma już chyba ze 3 czy 4 lata. Polecam, naprawdę świetna, nie do za pipi. Myszka G-Wolf Skull, mało popularna w Polsce, aczkolwiek bardzo lekka, 50 parę gram waży, naprawdę, naprawdę fajna. Podkładeczka, jak widzieliście, SteelSeries, używam. No i w sumie co? Nic więcej, moi drodzy. A do obróbki wideo używam programów takich jak ten. Do obróbki filmów używam programu Davinci Resolve. Dla mnie idealny. Nie Davinci Resolve Studio, bo to już jest płatna wersja, a Davinci Resolve, tą darmową, która ma praktycznie rzecz biorąc wszystko, czego potrzebuję. Tak jak widzicie, w tej chwili właśnie edytuję dla was film. Tutaj mam swoje zbiory wideo i do każdego z filmów mam przyszykowany powiedzmy sobie, projekt, który ułatwia mi pracę. Parę filmików o projektach z DaVinci kiedyś gdzieś tam wrzuciłem, ale zdecydowałem, że jest ich tyle w internecie, że w sumie nie będę tutaj konkurował z kimś, kto zajmuje się wideoedycją na co dzień. Mam nadzieję, że coraz lepiej te filmy wyglądają i cieszycie się nimi. Jeżeli chodzi o nagrywanie mikrofonu, moi drodzy, i dlaczego na przykład brzmi tutaj inaczej, a tam inaczej, to mam bardzo fajną nakładkę, która nazywa się Voxengo Marvel GEQ. I tejże właśnie nakładeczki mogę używać zarówno w DaVinci 17 i zarówno w Streamlabsie, na którym to właśnie streamuję. Odnośnie ustawień Streamlabsa zrobię może inny film, jak to wygląda, ale to jest właśnie to. Ot i tyle, moi drodzy, tyle z mojego studia.
And it's burning to my memory.
No i tak jak powiedziałem, ode mnie to już wszystko. Także żadnych fajerwerków, zwykły pokój przekształcony co nieco. Ale muszę wam powiedzieć, że mieć coś takiego to jest naprawdę bardzo fajna sprawa. Ten kąt dla siebie do pracy, w którym można się odizolować od tego wszystkiego, co dzieje się w domu, gdzie prawie nikt nie przeszkadza, no bo wiadomo, dzieciaki tak czy inaczej mają gdzieś, czy tata streamuje, czy tata nagrywa, czy tata edytuje i tak przychodzą. No sami wiecie, nieraz widzieliście w trakcie streamów, ale to jest powiedzmy sobie urok bycia ojcem, głową rodziny. Ode mnie to już wszystko, moi drodzy. Jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał i pomóc mi w zakupie jakiegoś lepszego sprzętu, wygłuszenia i tak dalej, i tak dalej. No na pewno kamery, na pewno co bym chciał następne kupić, to lepszą kamerę, z którą mógłbym chodzić i nagrywać dla was co nieco, ale no póki co posiłkuję się telefonem. Jest guzik wesprzyj, jest guzik podziękuj. W trakcie streamów można również użyć super chatu. No i dla tych swoich wszystkich wspierających bardzo, bardzo dziękuję i wam również dziękuję za to, żeście poświęcili te parę minut na obejrzenie dzisiejszego filmu. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, hej.
Open wounds from all your calculated moves, and it doesn't seem to bother you. Sometimes I feel like I am with a ghost. You're never there when I need you most.